Kończy się pierwszy kwartał roku 2025 i myślę, że powoli możemy podsumowywać, możemy szukać, możemy sprawdzać, a więc zobaczymy, jak wyglądało to dla Bitcoina, jak wyglądało to dla Ethera. Mamy sporo dobrych informacji dla samego Bitcoina, oczywiście ciągle Saylor dokupuje, dzisiaj znowu poszły potężne zakupy, mamy kilka innych ważnych informacji, między innymi dla Solany, ale z drugiej strony popatrzymy dzisiaj na rynek altcoinów, zobaczymy, jaki jest sentyment i tak naprawdę sprawdzimy, czy te pozytywne nastroje, które mamy, jeżeli chodzi o tych inwestorów instytucjonalnych, pokrywają się z tym, co czujemy my. Będziemy rozmawiać również o tym, co ważnego na rynku krypto. Pokażę Wam dzisiaj również mój nowy projekt i kilka zmian w moim portfelu długoterminowym, bo o to również pytaliście. Cześć, z tej strony Maciej, witam wszystkich serdecznie. Lecimy z kolejnym materiałem. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, subskrypcja, dzwoneczek, dzięki temu jesteś na bieżąco. Warto również podzielić się łapą w górę, zostawić komentarz. No i oczywiście przypominam, że wszystko, co mówię w tym materiale, to nie jest porada inwestycyjna, a ja nie jestem doradcą finansowym i inwestycyjnym. I jeżeli to akceptujesz, możemy startować. Wielkie podziękowanie, słuchajcie, kolejne wydarzenia za nami. Widzieliśmy się na NBX-ie, cała masa ludzi przy naszym stoisku. Dziękuję wszystkim za spotkanie, za te wielogodzinne rozmowy. Dziękuję Wam za udział w debacie, na spotkaniu, które zrobiliśmy dzień wcześniej z Kangą. Było niesamowicie. Myślę, że na takiego typu konferencjach każdy znajdzie coś dla siebie, ale właśnie ta integracja środowiska, 3 aftery, <laughs> słuchajcie, zaliczyłem, więc było bardzo dobrze. To jest coś również, co jest bardzo, bardzo ważne. Oczywiście my szykujemy się już na InvestCavsy, wydarzenie dwudniowe, wydarzenie nie tylko dla branży krypto i tam również postaramy się nagrać kilka materiałów. Z tego wyjazdu przywieźliśmy Wam materiał dotyczący ekosystemu Solana, między innymi z osobą, która buduje Jupitera w Polsce, z osobami z Super Teamu, z Salara, a więc ten materiał dostaniecie koło weekendu. Natomiast, żeby nie przedłużać, słuchajcie, startujemy z tym, co dzieje się na rynku. Zaczynamy oczywiście od CoinGecko i słuchajcie, sprawdzamy, co się dzieje. Bitcoin jest na poziomie 88 tysięcy dolarów. Przed chwilą wskoczyło, bo już było 87 900, a więc jeżeli chodzi o 7 dni, to jest 6% w górę. No i słuchajcie, Ether, jak z tym Etherem ciężko, o tym będziemy też dzisiaj mówić. Jesteśmy powyżej 2000 dolarów. Ostatnio altcoiny trochę wracają, natomiast cały czas jeszcze daleko do tych szczytów, co też pokazuje, że tak naprawdę te szczyty były już dość wysokie i wiele altcoinów zrobiło dobre wyniki i to nie jest tak, że nie mieliśmy hossy na altcoinach, natomiast fakty są takie, że obecnie hossa na altcoinach i wzrosty na poszczególnych grupach projektów wyglądają zupełnie inaczej niż w poprzednich cyklach. Jeżeli chodzi o ważniejsze rzeczy, no to na pewno warto zwrócić na spot ETF-y uwagę na Bitcoinie.
No i ostatnio, jeżeli obserwowaliście tak naprawdę, no to w ostatnim czasie dużo tych czerwonych kresek, a więc dużo, dużo było sprzedaży. No i teraz tak naprawdę mamy, słuchajcie, tutaj jakieś tam powoli wyprowadzenie od tego 17 jest już na zielono, a więc znowu spot ETF-y są na plusie. Także myślę, że to jest dobra informacja. Oczywiście z racji tego, że mamy końcówkę marca, warto popatrzeć sobie, jak wyglądał ten pierwszy kwartał. Zostało tutaj, słuchajcie, niedużo czasu, więc tu się jeszcze oczywiście może to zmienić. Natomiast na ten moment, słuchajcie, jest to minus 6%, a więc ten pierwszy kwartał jest na czerwono, ale tak jak mówię, jest jeszcze parę dni, może, słuchajcie, to wyprowadzimy. Jeżeli popatrzymy sobie, słuchajcie, historycznie, no to tak naprawdę na ten moment uważam, że cały czas idziemy zgodnie z cyklicznością. Rok 17 oczywiście to był ten rok cały na zielono, kiedy mieliśmy hossę, potem oczywiście mieliśmy rok 18, 19, 20, to były te lata cięższe, no i rok, słuchajcie, 21 znowu było dobrze, 22, 23, 24 to są te lata cięższe i 25 to ma być ten rok kulminacyjny, aczkolwiek rok 24 był również całkiem nieźle, jeżeli chodzi o Bitcoina. Inaczej sprawa wygląda, jeżeli chodzi o Ethera. Jeżeli chodzi o moją pozycję w Ethereum, no to w swojej tak naprawdę pierwszej i drugiej hossie w ogóle nie zrealizowałem swoich zysków na Etherze, a więc jestem takim strong hodlerem, takim twardym hodlerem, który te Ethereum trzyma naprawdę długoterminowo. No i jeżeli, słuchajcie, popatrzymy sobie na ten pierwszy kwartał, minus 37%. Kiedy ostatnio widzieliśmy taki minus? Rok 2018, minus 46%. A więc tak jak widzicie, nie był to najgorszy historycznie kwartał dla Ethereum, natomiast słuchajcie, no takiej morzy krwi na Etherze nie widzieliśmy. Wiele osób nie było jeszcze na rynku w roku 18. No i teraz, jeżeli chodzi o mnie, ja traktuję Ethera jako byt, tak to nazwijmy, jako pozycję, która potwierdziła w ostatnich cyklach, że jest w stanie przetrwać. Ciągle jest to bezpieczny, szybki, dobry ekosystem, może nie najtańszy, natomiast nie widzę tutaj potrzeby wymiany Ethera i wychodzenie teraz z Ethera do innych pozycji, skoro tyle przeczekałem w tego typu pozycji, która, tak jak mówię, historycznie udowodniła, że wracała, no to jestem tutaj spokojny. Myślę, że też warto wrócić na chwilę do wykresu samego, słuchajcie, Ethera. Oczywiście w tym cyklu nie zaliczyliśmy jeszcze nowego ATH. Poprzednie ATH rok 21, 4878. Natomiast słuchajcie, popatrzymy sobie na ostatnie 3 miesiące, no to przypominam, że byliśmy w okolicach 4000 dolarów praktycznie w styczniu, tak? Więc ja pamiętam ten moment, kiedy nawet Ether wrócił na chwilę na 4, świętowaliśmy, więc niesamowity spadek i naprawdę, jeżeli ktoś siedzi w Etherze, trzeba być mega, mega cierpliwym. Zaraz porozmawiamy sobie o tych dobrych informacjach dla rynku krypto.
Natomiast warto też pokazać, co dzieje się na altcoinach i jak wygląda też dominacja Bitcoina. Oczywiście, tak jak tu widzieliśmy, dominacja z 60 spadła na 58,6. Widać jakieś odreagowanie na altcoinach. Natomiast fakty są takie, słuchajcie, że na ten moment mamy ciągle wysoką dominację Bitcoina i bardzo niskie, rekordowo praktycznie niskie wyceny altcoinów. Oczywiście, jeżeli będziemy mieli hossę i kapitał popłynie w dużej mierze do altcoinów, a moim zdaniem ciągle możemy o tym scenariuszu mówić, natomiast myślę, że nie do wszystkich, myślę, że raczej będą tutaj pompowały poszczególne grupy projektów, to rzeczywiście to jest taki moment przy tego typu dominacji, przy tak niskiej wycenie altcoinów, że kto będzie miał tutaj dobre pozycje, to rzeczywiście może być wygrany. Natomiast oczywiście rynek tutaj rozliczy i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Kolejna rzecz, na którą patrzymy, to są oczywiście trendy Google. Mamy tutaj Bitcoina ostatnie 5 lat, słuchajcie, no i tutaj nie wygląda to dobrze. Zainteresowanie Bitcoinem, jeżeli chodzi o googlowskie trendy, jest na poziomie bardzo niskim, słuchajcie, tak jak widzicie, praktycznie porównywalnym z okresem bessy, a więc mimo że Bitcoin zaliczył całkiem niedawno swoje nowe ATH, mimo że tak naprawdę jesteśmy dużo wyżej niż przed inauguracją prezydenta Trumpa, bo tam byliśmy w okolicach 60 tysięcy dolarów, teraz wygląda to dużo lepiej, no to jeżeli chodzi przynajmniej o ten wskaźnik, który jest też ważny, wygląda to słabo. Kolejny wskaźnik, którego ja używam, to są oczywiście rejestracje na giełdach. Dzięki temu wiem, ile rzeczywiście nowych ludzi wchodzi w świat krypto, bo same wyświetlenia to jest jedno, dochodzenie na grupy to jest też drugie, bo widzowie się zmieniają, przechodzą z kanału do kanału, może ktoś być na jednej grupie, dołączyć na inną, natomiast tych rejestracji jest bardzo, bardzo mało. To jest naprawdę jeden z najniższych poziomów na pewno w tym i w ubiegłym roku, więc wygląda to po prostu słabo. Jeżeli patrzymy sobie na indeks Fear and Greed, wróciliśmy na 45, wyszliśmy co prawda z tego ekstremalnego strachu, natomiast słuchajcie, no historycznie, mimo że Bitcoin jest na dobrym poziomie, mamy cały czas przebite ATH, a więc nie jest to super nisko. No to jak popatrzymy sobie na to historycznie, słuchajcie, na ten sentyment, zobaczcie, tutaj jesteśmy, no to to jest, słuchajcie, naprawdę sentyment z bessy, po prostu z bessy i to z takiej permanentnej. To właśnie w bessie spadaliśmy tutaj na te poziomy i niższe, ale niższe poziomy również widzieliśmy tutaj na Fear and Greed niedawno. Także tak to wygląda. Oczywiście jest to spowodowane między innymi tym, że wiele osób siedzi długoterminowo w altcoinach. Myślę, że sporo było ciekawych rajdów, ale o tym będę jeszcze mówił na koniec. Tyle jeżeli chodzi o taką krótką analizę i teraz przechodzimy do ciekawych wydarzeń z rynku krypto. Myślę, że ważnym wydarzeniem było wystąpienie Sławomira Mentzena na NBX-ie. Oczywiście padło tam kilka rzeczy, które chciałbym Wam teraz przytoczyć. Samo wystąpienie 15 minut. Czy ja jestem zaskoczony? Nie, dlatego że Sławka oglądam, znam i gdzieś tam nie było wielkiego zaskoczenia. Natomiast rzeczywiście i dla nowych osób, i dla osób, które gdzieś tam w krypto są, było to merytoryczne. Jak na 15 minut padło kilka ciekawych rzeczy. No i oczywiście, jeżeli chodzi o pierwszą rzecz, Sławek powiedział o tym, że sam Bitcoin i kryptowaluty są rzeczywiście rewolucją.
Pojawienie się kryptowalut, pojawienie się bitcoina jest bez wątpienia jedną z największych rewolucji, jakie pojawiły się w ostatnich kilkunastu latach. Kryptowaluty mają szansę zrewolucjonizować system finansowy mniej więcej w takim stopniu, w jakim internet zrewolucjonizował rynek medialny.
Myślę, że to, co było ważne, na co Sławek zwrócił uwagę, to to, jakie problemy mają dzisiaj firmy kryptowalutowe, jak im właśnie utrudnia się to życie na rynku.
Firmy, które próbują działać w branży kryptowalut, zaczynają mierzyć się z tymi samymi regulacjami, z tymi samymi ograniczeniami, z tymi samymi problemami, co współczesny sektor finansowy. Jeżeli to rzeczywiście się uda, będzie to morderstwo dla kryptowalut. To będzie sprawienie, że kryptowaluty stracą wszystkie swoje zalety.
Kolejna rzecz to jest oczywiście porównywanie krypto do banków i stanowisko Sławka, w jakim kierunku powinniśmy zmierzać.
My nie chcemy dostosować się do tego systemu finansowego, my nie chcemy być jak te banki. My chcemy ten system finansowy zniszczyć.
No i oczywiście na koniec Sławek dodał o tym, że nie można ufać politykom, ale jest jedna ważna rzecz, której powinniśmy od polityków wymagać.
Politycy nie zrobią nic dobrego. Nie miejmy co do nich żadnych złudzeń. To, co oni mogą zrobić, to nie przeszkadzać. Ale samo to, że politycy przestaliby przeszkadzać, sprawiłoby, żeby to się oddolnie zaczęło pięknie rozwijać. Zaczęłyby przyjeżdżać do Polski nowe firmy, utalentowani ludzie, ludzie z pomysłami.
No i to, co było mocne, to oczywiście końcówka, posłuchajcie zresztą sami.
Kończąc już, żeby nie przedłużać, hodl and stay strong to the moon. Bardzo Państwu dziękuję.
Jeżeli chodzi o ważniejsze rzeczy, mamy wypowiedź prawnika właśnie SEC-u, który powiedział o tym, że Bitcoin nie jest papierem wartościowym, ponieważ jest wystarczająco zdecentralizowany. Nie jest to nowość, natomiast dobrze, że takie słowa padają, no bo gdzieś tam o to też się rozchodziło, więc fajnie, że jest to konkretyzowane przez powiedzmy konkretne osoby właśnie z SEC-u. Oczywiście ostatnio zastanawiamy się nad tym, czy rzeczywiście w Fort Knox są rezerwy złota w Stanach Zjednoczonych i mamy takiego newsa, zobaczymy też, na ile on wejdzie w życie i na ile może być tutaj prawdziwy, że Biały Dom może zacząć sprzedawać swoje rezerwy złota właśnie po to, żeby kupować bitcoina. Oczywiście na ten moment ta informacja gryzie się z tym, co usłyszeliśmy na tym pierwszym spotkaniu, na którym było wiele ważnych osób ze świata krypto, bo tam dostaliśmy konkretne informacje, w jaki sposób Stany Zjednoczone chcą budować swoją rezerwę i skąd będą tego bitcoina Pozyskiwać. Natomiast na pewno bardzo ciekawe, jeżeli na rzecz tego złota fizycznego szliby w kierunku bitcoina i procentowo takie wymiany myślę, że też gdzieś tam mocno by się w świecie odbiły. Oczywiście cały czas pamiętamy o tym trudnym czasie, który mieliśmy między innymi przez to, że jedna z największych giełd, a więc giełda Bybit, została zhakowana i to nie jest tak, że tego typu sytuacja się już zakończyła. Skutki tego haku, przypominam, około 400 tysięcy eterów będziemy cały czas, słuchajcie, cały czas tutaj odczuwać. No i jeżeli chodzi o Lazarusa, no to wiemy na ten moment, że te etery zostały wymienione, słuchajcie, na bitcoina i na ten moment sam Lazarus ma więcej bitcoinów niż na przykład Elon Musk, czyli Tesla, niż Salvador, więc trochę tego nagromadzili i zobaczymy, w jaki sposób to będzie zarządzane. Oczywiście bardzo ważne to jest to, że świat krypto się zjednoczył, tak jak mówiliśmy, giełda Bybit dostała pomoc od kilku innych giełd, natomiast jest to ciągle kwota, która wisi u złodziei i jest, słuchajcie, oczywiście dość duża. Jeżeli chodzi o ekosystemy i blockchainy, no to tak naprawdę to, co mamy teraz, to wysyp L2. Cały czas w momencie, kiedy nowa L2 wychodzi, zastanawiamy się, komu to jest potrzebne. Oczywiście często jest tak, że ta trakcja, ten hype kończy się wtedy, kiedy dany blockchainowy wypłaca airdropa, bo ten kierunek airdropowy jest bardzo popularny, ale mamy tutaj tweeta od właśnie CEO, współzałożyciela Solany, który twierdzi, że tak naprawdę na ten moment nie ma potrzeby stosowania L2 i L1 mogą spokojnie pod względem szybkości, kosztów i bezpieczeństwa przewyższyć na spokojnie właśnie L2. Natomiast oczywiście to zależy, na którą L1 patrzymy. Solana myślę, że jak najbardziej jest w stanie sobie tutaj poradzić. Oczywiście dzisiejsze wzrosty cieszą, banan na mordzie od rana, jak to mówią. No i mamy informację oczywiście od Michaela Saylora, że Strategy dokonało kolejnego zakupu bitcoinów, a więc jadą grubo, słuchajcie, all in, może nie all in, ale jakiś czas temu mówiłem Wam, że zebrali dużą kwotę i teraz systematycznie będą ją wprowadzać na rynek. Słuchajcie, 6911 bitcoinów, ponad 500 milionów dolarów zostało znowu zainwestowane, a więc jak to mówią, albo grubo, albo słuchajcie, wcale. Ostatnio widzieliśmy też mały wystrzał na Trump Coinie, trochę wcześniej niż przy innych altcoinach. No, dlaczego to się wydarzyło? Ano dlatego, że sam Donald Trump dał tweeta, że kocha Trump Coina, że Trump Coin jest cool i to wystarczyło, żeby podbić cenę o 10-11%. Dla mnie jest to sytuacja, którą już widziałem tak naprawdę w każdym cyklu. Mamy osoby, które są znane, które wpływają na ceny kryptowalut. Kto jest dłużej na rynku, Pamięta choćby McAfee'ego, który rozdawał karty, Elona Muska, który rozdawał karty, czy teraz właśnie Donalda Trumpa. Bardzo ważne wydarzenie, słuchajcie, dotyczy to oczywiście Tornado Casha, a więc tutaj protokołu, który służy do mieszania transakcji, tak to nazwijmy. No i mamy informację o tym, że Skarb USA wycofa właśnie sankcje, jeżeli chodzi o Tornado Casha. To też pokazuje, że gdzieś tam te bezpieczeństwo, decentralizacja, no i oczywiście anonimowość nie będą do końca przekreślone, przynajmniej na razie, i jest to jak najbardziej, słuchajcie, pozytywna informacja dla rynku. Mamy również pozytywne informacje dla mojego ulubionego ekosystemu, a więc ekosystemu Solana. Oczywiście to, że giganci inwestują, to jest jedno, ale mamy informację, że Fidelity Investments złożyła, słuchajcie, wniosek o utworzenie funduszu Solana właśnie zgodnie z dokumentami. Natomiast czy to jest pierwszy krok do utworzenia funduszów ETF na Solanie? No nie, już mieliśmy tutaj pewne kroki poczynione, czy to przez Bitwise, czy przez Franklin Templeton, także jest to kolejny krok, ale jednak ważny, bo coraz więcej tego jest i ja myślę, że nie jest pytanie, czy będziemy mieli spot ETF-y na Solanie, tylko bardziej kiedy będziemy je mieli. Tak na ten moment to wygląda. Kolejna rzecz z ekosystemu Solana, projekt, który śledzę bardzo mocno, a więc Apollo i token Zeus. Kto działa ze mną dłużej, to pamięta, dzięki Jupiterowi odbieraliśmy te tokeny, a więc słuchajcie, przenoszenie Bitcoina właśnie na Solanę, szybka wymiana Bitcoina właśnie na Solanę, Lightning Network na Solanie, to jest coś, co wnosi Apollo, także ja tutaj również pod to gram, zresztą ja wszystkie swoje Zeusy zostawiłem, ale myślę, że jest to ciekawy projekt, któremu warto się przyjrzeć z punktu takiego też technologicznego. Jeżeli chodzi o kolejne rzeczy, portfel Solflare, myślę, że znacie, ja używam w większości Phantoma, przeszedł rebranding, jesteśmy już na żółto, także też portfel z dużym finansowaniem, także to jest na pewno ciekawa informacja. No i jeżeli chodzi, słuchajcie, o Solanę, wróciliśmy na ten poziom 140 dolarów i naprawdę sporo ciekawych rzeczy się buduje. Ja też będę robił aktualizację, gdzie będę swoje tutaj środki przenosił, no bo sporo rzeczy już wypłaciło. Ten mój film już jest praktycznie nieaktualny, ten stary, który robiłem, więc warto było się temu przyjrzeć na nowo. My szykujemy się powoli na Kraków. Mam nadzieję, że ta forma materiału podoba Wam się bardziej, jest mniej sponsorowanych rzeczy, o to mnie prosiliście. Staram się tutaj ciągle znaleźć taki złoty środek, jakie rzeczy pokazywać, a więc mam nadzieję, że teraz jest jak najbardziej ok, a więc zostaw łapkę, podziel się tym filmem na Twitterze, żeby dotarł do jak największej ilości osób, a jeżeli jeszcze nie masz konta na giełdzie, no to tutaj oczywiście na ten moment polecam giełdę MEXC Global, to jest giełda również, która nas wspiera, dzięki temu giełda podzieli się z nami prowizją, także to jest jak najbardziej ok. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, do usłyszenia, hej ekipa.